Your Majesty, this enemy does not differentiate between men and women, Cathay or Empyrea. He destroys all life. You must act.
That's no worry. The jungle always spreads dross. A few beings more or less, who gives a jot about that?
My people, Your Majesty, Cathay is being besieged as we speak. We need the Empire. Send troops to the south again. Man your guard. Remind yourself of the oath.
You need help? Where is the much vaunted courage of the Cathay people? Have the children of the wind become so weak that they are scared of a few rattling skeletons?
I see I am wasting my time here. Long live the king!
Ymir.
My king?
The messenger Haran will be leaving the city soon. See to it that he doesn't make it all that far. One more thing, Ymir. I have been informed that a rune warrior has liberated the Onyx Bay.
Yes, the Hazim were completely destroyed there, Your Majesty.
Yes, yes. We won't be able to execute him at once, will we? Now, see to it that he does not make it to the upper part of the city. And give this local assassin a little piece of advice. The quicker he disappears from here, the better, as far as I'm concerned.
Upon your command, Your Majesty.
Very good. Very good. The masked one will be pleased.
Witam wszystkich w piątym odcinku SpellForce Cień Feniksa. Jak widzicie, na początku już ukazało nam się całe wideo, jak doszliśmy do Empirii. Nie chciałem zagłuszać, więc już nic nie mówiłem. I jakby z tego, co widzimy, lud Kathi, lud zamieszkujący Kathi jest prześladowany przez zamaskowanego i jego szkielety. I jakby ten cesarz jest jego podwładnym, tego zamaskowanego. I nie ma zamiaru pomóc
Aonir's Light. Good man.
im ani trochę.
One question. I advise you to. You mean Empire?
I jakby zostawia ich na pastwę losu.
That is what they call the. She does not live here.
However,
I must. I understand.
I suggest.
I nasza misja jest teraz, aby się dostać do kobiety pod drzewem. Gdzieś tu jest portal chyba w tym miejscu. Dużo wrogów widać jest, ale oni i tak nam nie zaszkodzą. Znaczy nie będziemy z nimi walczyć. No chyba że chcemy zginąć, to możemy im się tam wrypać na sam środek. I musimy się dostać na najwyższe w zasadzie piętro tego miasta. Będzie to ciężkie, a też lekkie. Niektórzy nam pomogą, niektórzy nie. I przypominam, że jesteśmy tutaj sami, nikt nam nie pomaga. Ani monument żadny, ani nawet on. Czy tam. Może pod koniec.
Well, such a thing, 100 gold pieces are running into me.
There is nothing going.
Easy, warrior. You can keep your purse, but I am not so sure about your head. Someone is offering a lot of money for it. Well, I am not a headhunter. I earn my money with honor.
You can bring me into the palace.
Oh, keep it slow. It could be that.
Then state your price.
But only under the condition that you will help me find someone. There is a thief in Lower Town that doesn't pay me his due. His name is Flink McWinter. Go and find him, and make sure that he is paying me his dues. He knows all my people, and he is quick on foot, the little...
Flink. I can imagine that you are having trouble with him. How do...
The lower city is no problem. Just tell the guard at the gate that you have a delivery from Alia. I pay him well. He'll toe the line.
Więc na początku musieliśmy iść do Alain, czy jakoś tak się czyta. I jest jakoś złodziejką, z tego co tutaj po rozmowie z nią wywnioskowałem. O dziwo wie bardzo dużo o tym mieście, wie jak się dostać do górnego, do tego portalu gdzieś tu, do tej kobiety pod drzewem, żeby się dostać. Co jest też z góry dziwne. Dobra, nie przeskakuj. W skrzyneczce nic nie ma. A jeszcze tutaj zostawiłem. A on co chce? A i właśnie ona nam powiedziała, że ma układę z tym strażnikiem. Wystarczy powiedzieć, że mamy jakąś sprawę do załatwienia, to znaczy jakiś towar do przemytu i on nas puści. Dziwne, ale Co zrobić? Jak chce nam pomóc, to ja chętnie to przyjmę. To jest kolejny, kolejny, kolejny. Trochę nam zajmie to przedostanie się. A ty co chcesz?
This city is a place of vice. Let's move on.
Urias, we need the help of those people. We have no choice but to adjust to those people.
Ha! I guess I wouldn't be much of a help here, friend. I fought injustice for too long to pass inactively now. I'll wait for you here, and hope that this hotbed of sin won't engulf you.
All right, as you wish, Urias. Take good care of Alia.
No jak chcesz, to zostań, mam to. Koło gdzieś. Co ty żeś zrobił? Czemu żeś tego robił? Dobra, skrzynek chyba tu nie ma żadnych. Dobra, to chodź z nim pogadać. O, no tu. I poza tym dała nam wytrychy, w którymi możemy się do... Nie, nie, jeszcze nie. A, dobra, na razie się zostańmy tu.
I have a...
What?
Why?
Co?
After all, she does business with...
Be quiet! Very... You...
No, mamy biznes i nas przepuszcza. Tak powinno być. A i właśnie będziemy tutaj mogli albo pokonać tych strażników, się przedostać, albo wykonać tam jakąś misję, co jakoś unieszkodliwi ich, albo se pójdą na coś, albo co. Albo po prostu ktoś inny ich załatwi i jakby na tym zyskamy to, albo jak kto chce. Ogółem polecam robić misję, bo ostatnio, jak pamiętam, zabiłem kolesia i miałem tą misję chyba przez całą mapę. Przez całą grę, przez całą fabułę do końca. Nie mogłem się pozbyć tej misji, bo niestety załatwiłem, bo... Daj tyle. Zakupujemy wina, może nam się przyda, może. Dobra, żeby nic nie zapeszyć, zapiszę. O nie, będzie mi się przesuwać te. No dobra. I tu jest ten złodziej, którego poznaliśmy w Zakonie Świtu, w części Zakonu Świtu. Jak ktoś go kojarzy, to po nazwie pozna.
Well, if that isn't the Rune Warrior!
Greetings, Flink.
You? Here in Zoo? Oh, why am I asking? We are at war. So, what can Flink
You can come with me to visit a lady called Alia.
Alia?
Well,
Business? Yes, sure.
Nie chce mi się czytać tego. Ogółem w tym ostatnim dodatku będziemy dosyć dużo poznawać ludzi, którzy byli w W zakonie świtu i w oddechu zimy. Tak poza tym to musimy go gonić, bo on się nam chowie. Niezbyt to jest trudne, ale...
Look! Isn't that the human who is wanted for a reward of 100 pieces of gold?
Tak, to ja. Chcecie, to mogę was pozabijać. O, tak jest lepiej. Nikt nie ma. Nikt nie jest silniejszy ode mnie. Hehehe. Dobra, wystarczy wam. O, no to się zmęczysz. Jeszcze nie koniec. Gdzie on jest? Gdzie on jest? On tu gdzieś jest. Gdzie on jest? Odezwij się. Gdzie on jest? Gdzieś tu był. A tutaj chyba jest. Nie. A, musiu. Gdzie on uciekł? Przejdź gdzieś tu. Może jeszcze nie doszedł i dlatego. Gdzie on mógł być? A, tutaj. Zapomniałem, że ten słup jest. <laughs> Mijałem go. Myślałem, że to jest to takie... Ten główny środek, co zawsze jest.
Hey there! Who wants to earn himself the bounty offered for the Rune Warrior?
O, atakują mnie. Mocni nie są. Trochę ich powalimy. Empirski bandyta. Koszem. I tutaj jest. Chodź, ono. Oni popadali? Tak, popadali. Jest jakiś mieszkaniec. Więc tak, kapłan poziom 25. Łucznik poziom 23. 23? To gówniany jest. 25. A, dobra, już wiem, o co chodzi, mi się pomyliło. I czarnoksiężnik. I to wszystko, mentalni są słabi. Dobra, honor. Jeszcze ze skrzyneczki wezmę.
Help! I am being abducted! Help!
O! Ale wyczucie czasu. Brawo ty.
Dalej zabij, bo nie chcę mi się czekać. Jak ktoś chce się pobawić, to tutaj są jakieś też takie żaby, żaboludzie. Jak ktoś chce, to może się z nimi pobawić, ja tam mi się nie opłaca. I chyba tu, no, tutaj jest. Miasto jest dosyć duże i musimy... O właśnie, najgorsze jest to, że musimy wszystkie bramy otworzyć, aby się dostać. Zaliczyć misję, znaczy dostaniemy się, dostaniemy, ale trzeba zaliczyć misję. Oni tutaj coś chcą, ten jest na razie nam niepotrzebny. To jakieś pieski chodzą z poziomem 30. No.
Help! Help! I'm being robbed! Robbery! Murder! Help!
Stop that nonsense, Flink. Nobody believes you.
You don't understand. Alia expects 15 gold coins from me as a delivery. Do you have the...
Dobra, musimy mu dać te 10 sztuk złota.
Very well, then.
Indeed.
Bo
Well.
Come on.
on jest członkiem gangu tych złodziei, Ali. I Ayla, czy Ayla, no, ściąga od nich 15 złotych monet podatku za jakiś czas. Widać, że on nie chciał zapłacić, więc... Honot, więc musieliśmy zapłacić za niego. A to sobie poubieramy tych. Byle co na razie założymy, jak oni dojdą. Hełm świtu. A nie, lodowy. Lodowy hełm. Masz to. Czarnoksiężnik to jeszcze to. Ty kobieto masz to. Albo nie, złote eku ci dam. Złote eku. Gdzie jest złote eku? Bez lipy. Ty jesteś łucznikiem? Oto masz sztylecik i łuk. Jeszcze został jeden. Flink, to jest flink. Kapłan, kapłan, czyli masz to. Masz tarczę. Masz tą szatę.
Ah, who do we have here then?
The King of Thieves! I bid you good day.
And?
Flink.
And give you 15 pieces of gold as my share for your guild, of course.
Well, McWinter on the right path. That I live to see the day. Thank you, Rune Warrior.
Yes. Thank you, Rune Warrior.
As I can see, the thing with Flink was no real challenge for you. But now I have one.
Remember our deal, Alia.
That is exactly what it's about, friend. Do you think I click my fingers like a circle mage and you will stand in the palace garden? There are 3 gates to Uptown and 2 further, but there are guards at each gate. They will not. You have 2 options. Either you slay the guards, which I wouldn't advise, or you somehow try to entice them from the gates.
How am I supposed to do?
You will come up with something.
On ma włosy na szyi.
Just look around the gates.
<laughs> Dopiero to zauważyłem.
Ask a few people. The guards are bored. With a few, once they are enticed, you
Dobra, szybciej kobieto gadaj, nie chce mi się.
Okay.
just...
Okej, let's go. No więc już jej pomogliśmy, zdobyliśmy level 33, 32. I teraz mamy misję, żeby przedostać się coraz wyżej, więc popytamy ludzi, czy nam pomogą, a jak nam nie pomogą, to jak zdychają. Wytrychu, dobra tam. Wytrychy są po to, że jak zabijemy strażnika, to możemy otworzyć po prostu. Co jest? Dobra, to później wam pokażę. No takie sprzedawczynie lewe.
A warm welcome in Empyrea, stranger.
Siema.
May I invite you to a little session in my bar?
Well, you...
You won't get... Surely...
So, a few...
You... Oh!
What's...
Oh, a year... The tax... They even say that you can also turn to...
Girls are missed?
Yes, young girls ate this moon alone. Most of them... Some monster is wreaking havoc in our city. Or at least a very... She's crying the whole day now. She loves to play in the bazaar, but... Ah, friend.
Giną dziewczyny i z tego co wiem, musimy się dowiedzieć, czemu oni giną. A czemu oni giną? Nie, nie ma żadnej tarczy. To znaczy, już tarczę mamy misję. Chyba o to chodzi. To i to. Tu jest kolejna.
Come here. The ring exposed your face. Yes, the ring knows everything.
Dobra, co chcesz?
What rune are you talking about?
The rune of Anktar. The rune of... Do you actually know what Anktar once was a human being? He was the leader of the Zrbite, but they were betrayed by Hokan Ashir and killed. Now only their abandoned ruins in the Darkwind Mountains pay testimony to their might.
Are you interested?
Not in the rune! It's rather you I'm interested in. Look for the old fortress of the Zerbites there. Yet don't keep all by yourself. Pay attention to the keep and...
I want to give up.
Really?
Nie, nie.
You're...
No właśnie, to są te lewe sprzedawczynie. Włóczęgi, nie sugeruję, żebyście do nich podchodzili, bo inaczej dadzą wam jakieś gówno za dużo złota.
Well, your screaming can be heard all the way.
And that is my good right.
Your husband?
No, that stinking plague that's holding me here like a...
Where does he serve?
At the Southern Bazaar Gate in the center.
Shall I wish him regards from you?
Jakaś żona się odezwała. Szuka męża. Gdzie jest? Aha, już wiem, kto jest jej mąż. Chyba on. Jeśli jesteś jej mężem.
Ah,
Nie, to jej nie jest jej mąż. Co za skucha, o mój Boże. Podejdźmy sobie jeszcze do tego. Siema. Ładny miecz.
Welcome to Empyrea, Rune Warrior. I'm Ishtar, Commander. You should be more careful, my friend. An influential somebody.
Who is it?
I don't know, but General Ymir gave the orders. I don't have any resentments toward. I have enough trouble with the traders of Dream Dust and Mist Person.
What kind of trouble do...
Very simple. The laws imposed by the... Which means that anybody... The traders are shrewd. Somehow they... If somebody offers you dream dust, you have my highly official permission to forget what I just said about pugnacious rune warriors. Every gram of dream dust and every trader who I have on the street is a blessing for this, especially this Brigor. He is the worst of all. We took hold of him. Now he is so careful that my spies can't get near him at all. I simply don't know where he is hiding. He knows the largest deposits of dream dust in Empyrea.
What else can you...
Anything you want, brief this, the pal...
What?
Up, the...
A to jest nam niepotrzebne, to tylko tak przelecę.
What?
That's a... But, so, and I, since I...
What?
But, I...
What?
Może się jeszcze...
Thank
Może coś w misji będzie zapisane. Co my dostaliśmy. Zmartwienia kapitana. Nie kapłana. Siema koleś. Coś by chciał?
you. You have good...
At least if it comes.
Ło.
Here.
Masz wódę.
And the
To jest człowiek, który lubi sobie wypić.
<laughs> Strażnik miejski, tak. Kto ci dał to imię? Człowieku. Ty biedny człowieku. Więc tak, teraz musimy po prostu odblokowywać poziomy drugie.
Hey there, companion. Where do you think?
Guard, may I pass, please?
Now look at that little troll. May I? Khaled and I are about to forget our manners, and then you'll be begging for something else. That is, for your
Aha. No dobra, teraz będę musiał rozkminiać, jak tu się dostać. Z tego co wiem. Nie, na razie go nie. Coś tu będziemy musieli poszukać, aby udowodnić naszą wielkość, że możemy się tu dostać. I to jest właśnie ten portal do Gaju. Proszę. Ale to w następnym odcinku będziemy odblokowywać coraz dalej. Na razie się żegnamy. Cześć.